Cześć, z tej strony Guma, na co dzień Star Paintball. Tym razem zapraszam Was do odwiedzenia nowego portalu paintballpomoc.pl. Znajdziecie tam aktualności z paintballowego świata, felietony, porady, słownik paintballowy, a wkrótce także testy np. kulek, żebyśmy wiedzieli, czym teraz warto strzelać. Prócz tego możecie dodawać Wasze drużyny, pola paintballowe i co najważniejsze, gry do kalendarza gier, dzięki któremu będzie można zgromadzić wszystkie gry w naszym kraju w jednym miejscu. Możecie także dodawać swoje felietony, jak i ogłoszenia, bez żadnych krzywych akcji, jak na przykład na facebookowych grupach z zasłanianiem spustu i tym podobne. Wszystko oczywiście za free. Zapraszam Was więc do odwiedzin i aktywności. Do zobaczenia na paintballpomoc.pl. Cześć!